Słowo.
To dla mnie szyfr do ukrywania znaczeń.
Forma istnienia.
Myśl ubrana w sukienkę.
Mnie wspomnienie z dzieciństwa.
Cegła, którą budujemy rzeczywistość w naszych głowach.
I kalejdoskop, bo kolorowe, zmienne i potrafi zawrócić w głowie.
Słowo dla mnie jest prawdą I dźwiękiem.
I inspiracją. Pewnego rodzaju e, zauroczeniem czy fascynacją.
I tym dla mnie jest słowo.